A myślę, że zdecydowanie medal, 10. tytuł Mistrzyni Polski. Z tego jestem najbardziej zadowolona. Wynik przeciętny i zdecydowanie dalej powinnam rzucić, ale to nie był dzisiaj mój dzień. <laughs> Zawsze to jest docelowa impreza dla nas młociarek, jeżeli chodzi o start na Mistrzostwach Polski. W tym roku dużo było dziewczyn, które przekroczyły 70 metrów na Mistrzostwach Polski, teraz trochę słabiej, ale najważniejsze, trzeba się cieszyć, że jest to zaplecze i że za kilka lat będzie miał kto reprezentować Polskę w rzucie młotem. Jak weszłam na stadion, to też tutaj wcześniej mówiłam, że powiedziałam do trenera, że fajny, kameralny stadion, to jest fajne, publiczność też dopisała, to pokazuje, że w Polsce też na małych stadionach można poczuć super atmosferę, więc dla mnie jak na plus koło też okej, więc mam nadzieję, że będą tutaj rozgrywane mityngi lekkoatletyczne.